Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, Śnieg, wam kolejny odcinek z Brawl Stars i dzisiaj, moi drodzy, przyszedł czas na zrobienie sobie, myślę, że największego openingu, jaki był od momentu, jak usunęli skrzynki, więc myślę, że naprawdę dosyć sporo czasu, moi drodzy, ponieważ zobaczcie, nowy, moi drodzy, znaczy nowy, <laughs> ja już otworzyłem dużo ultra skrzyń, ale mamy za darmo ultra skrzynkę w giereczce, ale to nie wszystko, moi drodzy, bo jak wiecie, no na tym koncie za dużo mi rzeczy z ultra skrzynki nie może wylecieć, za niedługo będę miał jeszcze kolejną, bo się zresetuję tutaj, ale wbijemy sobie na moje drugie konto, gdzie tam może wylecieć coś ciekawego, a później wbijemy na moje trzecie konto, gdzie tam, moi drodzy, wlecą już naprawdę mocne rzeczy, bo tam mam konto z pierwszym levelem, więc jestem ciekaw, co tam wyleci. No jeszcze mam te wszystkie nagrody wcześniejsze, te star dropy i tak dalej, więc no bo może być grubo, dużo postaci odblokujemy, więc oglądajcie odcinek do końca, stawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, moi drodzy, żeby być na bieżąco, żadnego filmu nie przegapić. Już niedługo startuje ten nowy sezon z samurajami, Wasabi Power i tak dalej, więc będziemy sobie wszystko testowali. I polecam bardzo serdecznie wbijać na live'iki. O osiemnastej zazwyczaj live'ik tutaj, a moi drodzy o dziewiętnastej trzydzieści około zawsze przechodzimy na Kika. Link macie w opisie, jak ktoś z was jeszcze nie obserwuje, to polecam sobie wbijać. No i dobra, otwórzmy sobie właśnie tą ultra skrzynkę na razie na głównym koncie. Tutaj w co bym celował? Na jakiś skinek legendarny lub mityczny, najfajniej by było. No na pewno siądzie jakiś, moi drodzy, skinek tutaj epicki, bo on jest gwarantowany, ale jakby siadło coś lepszego, to bym się nie obraził, <laughs> moi drodzy, więc lecimy, uwaga, uwaga. Trzy ultra skrzynki w jeden dzień, no jeszcze nigdy czegoś takiego nie otwierałem. Ile będziemy mieli przedmiotów? dwadzieścia cztery, to jest chyba w miarę okej, to jest chyba w miarę okej. I dajcie znać w komentarzach, co wam wyleciało, moi drodzy, z ultra boxa. Bo myślę, że wiele osób jako pierwszy raz otwierali tego ultraboxa, bo nie każdy wbija tyle pucharków, więc możecie śmiało napisać w komentarzach, co właśnie dostaliście. I osiemnastka świecąca! Osiemnastka świecąca, moi drodzy, to mi się podoba. Osiemnastka świecąca to może być legendarny skin. To może być legendarny skin i potem będzie dużo pinów. Zobaczymy, uwaga, uwaga. To jest, moi drodzy, najeźdźca Kordyliusz. To nie jest chyba legendarny skin, tak szczerze. To nie jest chyba legendarny skin, ani mityczny. To jest zwykły epicki moim zdaniem. Dziwnie, że tak w środku, ale jest kolejny, moi drodzy, świecący, to mi się podoba. No dobra, bardzo ładnie, będziemy mieli drugiego skina. No i ten już powinien być właśnie mityczny albo legendarny, więc uwaga, klikamy, moi drodzy. I to jest skinek do Meg, skinek do Meg, Monster Truckowa Meg. Nie wiem, czy on jest mityczny lub legendarny, szczerze mówiąc, wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że nie, ale nie, napiszcie w komentarzach, moi drodzy. Ale chyba nie, chyba nie, zaraz sobie sprawdzimy, bo ja miałem po osiem z tego, co widziałem. Ale dobra, dwa skiny epickie to i tak jest git. Lepsze to niż jeden, moi drodzy, więc przynajmniej tyle. Epickich mam sto siedemdziesiąt sześć, tu mam osiem i tu też mam osiem, więc tu się nic nie zmieniło. No na pewno za jakiś czas już będziemy mieli wszystkie epickie przebrania i wtedy, wtedy nie wiem, co mi będzie wlatywało z tych, moi drodzy, ultra boxów, bo oczywiście wbijam co sezon i chcę jak najszybciej te wszystkie epickie skiny mieć, więc zobaczymy. Dobra, przechodzimy sobie na drugie konto, moi drodzy. Mamy tutaj informację, nowy zadymiarz J. Jong, nowe bilety na Mega Świnie. W ogóle dziwne, bo wrzucili Mega Świnie nam jeszcze przed, moi drodzy, e, tym eventem całym Wasabi, więc dziwna akcja. Codzienna pasta, no tutaj się nie loguje codziennie, tutaj się nie loguje codziennie, tylko raz na jakiś czas. Jeszcze mamy, o, rzeczy z karnetu, możemy <laughs> sobie odebrać rzeczy z karnetu. Jak już robimy opening wszystkiego, to już róbmy opening wszystkiego. Rzadki dropik, kredyty na Bast- Ty, Bustera odblokuję chyba w tym odcinku. Chyba odblokuję Bustera w tym odcinku, bo jeszcze tam wiem, że są kredyty za darmo z, moi drodzy, właśnie tych dziennych podarunków, które tutaj też jeszcze nie odbierałem. Więc już sobie wchodzimy, dobra, nagroda, fajnie, tutaj cyk, odbierzmy sobie, moi drodzy, te wszystkie nagrody. No dawno nie robiłem takiego odcinka, wiem, że takie odcinki były mega spoko, jak zbierałem boksy, jak ktoś pamięta, moi drodzy, O G czasy, gdzie tutaj w lewym dolnym rogu zamiast karnetu były boksy, ja zbierałem te, moi drodzy, zwykłe boksy i big boxy. I potem jak wlatywała nowa postać, to robiliśmy opening i było polowanie na nową postać. Więc jak ktoś pamięta te czasy, łapeczka w górę i dajcie znać w komentarzach, moi drodzy, czy oglądaliście właśnie jakiś odcinek z polowania na którąś postać. No a tutaj robimy sobie taki powrót trochę do tego, przez to, że właśnie tyle nagród jest i może mi coś wylecieć, więc zobaczymy. Lecimy pięć randomowych dropów najpierw. Tutaj myślę, że jakieś za ciekawe rzeczy nie będą, no chyba że nam się zupgrade'uje do jakiegoś mitycznego albo do legendarnego, ale szczerze mówiąc wątpię, mityczny, nic ciekawego, no jakby był legendarny to może, może jeszcze by tam coś wyleciało. Tu mi jakieś postacie brakuje, więc może coś wylecieć. Yy, prezenciki, moi drodzy, jeszcze mamy, epicki, dobra, prezenty nie najgorsze mają dropy, prezenty mają nie najgorsze dropy, tylko niech się zupgrade'uje. Epicki, okej, dobra, no i następnie bardzo rzadki, no to niestety nic ciekawego. Punkty mocy jeszcze mamy, następnie mamy, moi drodzy, mitycznego dropa, z którego coś tutaj wyleci ciekawego, uwaga, uwaga. Mamy ikonkę gracza, słabo, dwa tysiące błyskotek, spoko. I następnie, moi drodzy, mamy legendarnego Stardropa. Legendarny Stardrop, z którego wylatuje y, skinek, skinek do Edgara, okej, fajnie, szybki Edgar. Wydawało mi się, że jakiś ciekawszy będzie <laughs> skin niż szybki Edgar, ale może być kredyty, dzięki czemu mamy, moi drodzy, pierwszą odblokowaną postać w dzisiejszym odcinku. Jest to Buster, którego odblokowałem sobie na moim drugim koncie, gdzie mam dziewiętnaście na trzydzieści jeden, moi drodzy, tutaj mitycznych postaci. Następnie możemy mieć tak, Lolę Sam, Perła albo Berry. Co bym sobie wybrał? Chyba bym wybrał, szczerze mówiąc, Lola albo Berego może. Dobra, Berego. Niech będzie Berry, moi drodzy. No już mamy połowę <laughs> kredytów do niego, więc spoko. Hiperdoładowanie, no tutaj jakieś tam hiperdoładowanie mam, ale no tak jak mówię, nie gram za dużo na tym koncie. E, spoko, dostaliśmy, moi drodzy, hyperkę do B i lecimy. Ultra skrzynka, pierwsza ultra skrzynka na tym koncie. Nigdy jeszcze tu nie otwierałem ultra skrzynki. Uwaga, uwaga, ile będziemy mieli przedmiotów? Mamy dwadzieścia jeden, czyli mniej niż na głównym. Mniej niż na głównym, nie świeci się na razie nic, więc zobaczymy, co tam dropnie. Dobra, jedenastka, co się świeci. Jedenastka, co się świeci, no jakiś fajny skinek poproszę. Skinek do Rosy, skinek do Rosy, modliszka Rosa, to nie jest jakiś mega O P skin, tak szczerze. I czy jeszcze się nam coś zaświeci? Chyba nie.
No to słaby, słaby ultraboxik. Na drugim koncie naprawdę słaby ultraboxik, moi drodzy. Zobaczymy, co wyleci z ultraboxa na trzecim koncie, gdzie tam praktycznie nic nie mam tak naprawdę, no bo to jest konto, gdzie wbijam postacie z pierwszym levelem. Niedługo na jakimś live'ie muszę na nim pograć, bo no dawno nie puszowałem tam nic, więc pasuje, moi drodzy, sobie coś wbić. No a tutaj tak się prezentuje to konto. Mamy Angelo z pierwszym levelem na trzydziestej dziewiątej randze. No coś tu kiedyś było grane, pewnie kojarzycie to konto z jakichś, moi drodzy, odcinków. No i tak się prezentuje postacie, które nie mam, więc w sumie nie jest najgorzej, bo mi brakuje dwudziestu trzech postaci, a już naprawdę długo nie gram na tym koncie, więc jakbym grał częściej, to myślę, że, że miałbym dosyć sporo tych postaci. I wchodzimy na, moi drodzy, konto z pierwszym levelem. Konto z pierwszym levelem, na które sobie coś tam wbijam co jakiś czas i sobie wbijam jakieś, moi drodzy, puchareczki, bo tutaj generalnie historia jest taka, że założyłem to konto i mogę mieć tylko postacie z pierwszym levelem i grać tylko i wyłącznie solo, moi drodzy. Tylko i wyłącznie solo. Niedługo nagram pewnie jakiś odcinek z tego konta. Aktualnie osiemdziesiąt jeden zwycięstw na solo i tysiąc sześćset pucharków już mamy i wszystkie postacie oczywiście z pierwszym levelem, których mam szesnaście, więc nie jest najgorzej. Tak jak widzicie, wszystko, moi drodzy, ma pierwszy level. No i dobra, tu mi postaci brakuje dużo. Nagrody myślę, że mogą być ciekawe. Odbierzmy sobie jeszcze tutaj za te nowe wydarzenia te rzeczy. Dobra, pięknie. I lecimy sobie na solo, pyk. Dobra, karnet dwudziesty poziom, więc sobie odbierzmy na razie, moi drodzy, tutaj te rzeczy. Mamy jakiś bardzo rzadki dropik. Kredyciki do B akurat nam się zbierają, więc nie najgorzej. Zobaczymy, czy właśnie odblokujemy dzisiaj tą B, czy nie. Dobra, jeszcze mamy mityczny, coś wyleci, kredyty, nie, monety. Monety trochę lipa, bo i tak tu mi się nie przydadzą. Tu tylko kredyty tak naprawdę jakby wylatywały, to by były spoko. Następnie tu jeszcze mamy dropa, więc sobie go odbierzmy. Bardzo rzadki. Znowu kredyciki do B, więc spoko. I mamy, moi drodzy, wszystkie znowu te nagrody w sklepie. No to lecimy. pięć dropów, pięć dropów, epicki. No niestety nic ciekawego. Następnie bardzo rzadki, też nic ciekawego. Tu mogą mi wylecieć jakieś postaci, więc mam nadzieję, że coś dropnie fajnego. Dobra, rzadki, moi drodzy. Następnie bardzo rzadki, to jest chyba ostatni z tych darmowych. Tak jest, tysiąc monet, no znowu nam się nie przydadzą. Już mamy piętnaście, prawie szesnaście tysięcy golda tutaj, więc dosyć sporo. E, aha, mega, mega, nawet nam się nie zupgrade'owo. Dobra, epicki. Postać? Kurde, no czemu jakaś emotka? Dajcie postać, dajcie postać. Epicki, postać, postać, postać. No nie, no kolejny spray. Dobra, lecimy dalej, moi drodzy, punkty mocy. Następnie drop star mityczny. Dobra, tu już może wylecieć postać. Tu już autentycznie może wylecieć postać, więc mam nadzieję, że to będzie jakaś postać. Mamy Belle, mamy Belle, moi drodzy. Mamy Belle odblokowaną, więc druga postać odblokowana w tym odcinku. Druga postać odblokowana w tym odcinku, fajnie. Błyskotki, to są pierwsze błyskotki. Nie, nie są pierwsze, mam sto siedemdziesiąt jeden, <laughs> dobra, nieważne, nie wiem, czemu się odpaliło Yy, jakby po co są błyskotki. Dobra, legendarny Stardrop, widzowie, z legendarnego Stardropa też może coś wylecieć. Fajnie jakby mi wyleciał mityk albo legenda, bo jeszcze nigdy nie miałem mityka ani legendy na tym koncie, więc zobaczymy, co wyleci. Uwaga, tysiąc monet, ale gówno, ale gówno, nie, najgorszy, najgorszy, co się dało dropnąć tu, dobra. Zapomnijmy o tym, pięćset kredytów do B, więc fajnie, prawie będziemy mieli ją odblokowaną. Następnie hiperdoładowanie, które mi się nigdy w życiu nie przyda, ale mam do Broka, więc fajnie <laughs> wiedzieć, moi drodzy, że dostałem hiperkę do Broka. No i moi drodzy, został nam tylko i wyłącznie boksik do otworzenia, więc sobie go otwórzmy i zobaczymy, co z niego wyleci. Trzeci ultra box dzisiaj otwierany przeze mnie, więc let's go, moi drodzy. No powiem tak, czy ja kiedyś jeszcze otworzę ultraboxa na tym koncie? Szczerze wątpię, bo <laughs> musiał być naprawdę dużo pucharków, a z pierwszym levelem będzie to ciężkie. No to lecimy, moi drodzy. Najprawdopodobniej pierwszy i ostatni ultrabox na tym koncie. Uwaga, ile będziemy mieli, moi drodzy? dwadzieścia jeden, czyli znowu mniej niż na głównym koncie. Dziwne, dziwne, moi drodzy. Ale mamy jakieś tam błyskotki, no tu będę mógł kupić skiny, więc przynajmniej tyle. Czy nam się coś zaświeci? Halo, błyskotki, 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 gemy. Dobra, świeci się dziewiątka, świeci się dziewiątka. Czy to będzie postać czy skin? No raczej musi być skin nawet. E, ale czy dostaniemy postać? Nie mam pojęcia. No teoretycznie to jest aktualnie najlepsza skrzynka w grze, a nie wypadają postacie za bardzo. Skin do Daryla, okej, kaskader Daryl i to jest skin rankingowy. No, nie najgorzej, spray jakiś, ikona gracza, chyba mi nie wyleci postać. Chyba mi, moi drodzy, nie wyleci postać. Z najlepszej skrzyni w grze, która jest aktualnie, nie wylatuje mi nawet postać na tym koncie. No dziwna akcja, ale z chociaż Stardropa dostaliśmy, moi drodzy, nową postać, czyli Belle, więc przynajmniej tyle, że właśnie mamy kolejną postać siedemnastą już na tym koncie. No i jak widzicie, dalej nie mam żadnej, moi drodzy, mitycznej ani legendarnej postaci, więc mam nadzieję, że za jakiś czas sobie odblokujemy. No i na pewno muszę sobie właśnie powbijać tutaj jakieś pucharki kolejne. Ostatnio fajnie mi się gra, bo już mam dwieście pięćdziesiąt na nim. No i Shelly na początku puszowałem, ale bo dosyć fajnie idzie, więc może bo właśnie wbiję sobie na jakiś maksymalny rank jako y, pierwszą postać. Ja, moi drodzy, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Piszcie koniecznie w komentarzach, co wy mieliście właśnie z tych boksów. Czy mieliście jakieś fajne dropy, jak ja na głównym koncie? Szczerze mówiąc, na, na głównym koncie miałem najlepszy drop, co się nie spodziewałem na, na początku. Wydawało mi się, że będzie jakiś gorszy. Więc piszcie w komentarzach. Ja dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Trzymajcie się. Cześć!